Hej, hi, hello, witajcie moi kochani na kanale Rapture is Coming, pochwycenie jest blisko. Słuchajcie, dzisiaj chcę Wam powiedzieć taką ważną rzecz dla każdego z nas. Każdy z nas ma jakąś historię, ale ona nie jest obojętna dla Boga. Jest potrzebna do naszego życia i zmiany nas samych. Takie coś dzisiaj sobie zapisałam i takie słowo uważam, otrzymałam, żeby Wam przekazać, że każdy z nas jest cenny, każdy z nas jest potrzebny, każdy coś przeżył, każdy coś przeżył, każdy coś w swoim sercu przeżył. Nie ma osoby, która nic nie przeżywa. Więc jeżeli myślisz, że ktoś ma gorzej niż ty, każdy ma, uważam, taką samą, w jakimś tam stopniu historię swojego życia, która dla Boga jest i tak ważna, tak samo jak dla tego, ta, która była dla naszego mniemania, wydawałoby się gorsza niż nasza historia. Dla Boga każda historia jest ważna, bo każda historia jest cenna, ponieważ ty jesteś cenny i ty jesteś potrzebny Panu Bogu, by wykonać Jego wolę, by wykonać Jego służbę. Pamiętaj o tym. Pa!